Witam Państwa serdecznie, nazywam się Tomasz Pachoł i chciałbym dzisiaj Państwa zaprosić do zapoznania się z teorią przepływu, tak zwanym FLOW, który jest doskonałym narzędziem do tego, żeby, znaczy jednym z narzędzi, bo tych narzędzi jest dość sporo, do tego, żeby przyjrzeć się, w jaki sposób można motywować pracowników, jak również w jaki sposób można motywować siebie. Teoria przepływu skupia się na tym, że kiedy mówimy o pełnym przepływie, o pełnym przepływie mówimy wtedy, jeżeli uzyskujemy pełne zaangażowanie się w realizację zadania, nie? I zarówno pracownika, albo też i przełożonego. Po czym teraz poznać, że to pełne zaangażowanie się zaczyna pojawiać? Pierwsza rzecz. Czy my, czy pracownicy całkowicie angażują się w to, co robią? To jest to jakby pierwszy element. Drugi element. Mają poczucie, że są poza codzienną rzeczywistością, czyli naprawdę funkcjonują zupełnie inaczej, niż by funkcjonowali w takim standardowym trybie pracy. Kolejny element to wyraźnie wiedzą, co należy zrobić i jak to y, zrobić, czyli czują się po prostu specjalistami i fachowcami w tym, co jest dla nich do y, zrobienia, jak również wiedzą, że mają odpowiednie do tego zasoby. Kolejny element, e, używają swoich umiejętności odpowiednio do stawionych zadań i wierzą, że one są wykonalne, czyli przystępują do tej pracy, wiedzą, że będą w stanie ją zrealizować. Kolejny punkt, mają poczucie spokoju i nie martwią się. To jeden z kluczowych elementów, bo my możemy często zauważać, że pracownicy są w stanie flow, no przecież oni bardzo często skupiają się na tej pracy, pracują, dążą do tego celu, naprawdę starają się wszystko osiągnąć, tylko tu jest jeden warunek. Jeżeli mamy mówić o flow, to energia, która ma płynąć do realizacji tego zadania, nie może pojawiać się z lęku przed, nie wiem, rozmową z szefem, przed zwolnieniem, przed utratą wynagrodzenia, przed upokorzeniem przed zespołem, czy wielu innymi czynnikami, tylko ma wynikać z czego? Dążenia do tego, żeby samego siebie bardzo mocno usatysfakcjonować tym, co będzie teraz realizowane. I dlatego oni podczas realizacji flow mają poczucie spokoju i nie martwią się. No i oczywiście takim fajnym elementem, który pokazuje, że jest flow, to się zatraca poczucie czasu, czyli ktoś mówi, kurczę, dzisiaj dzień mi minął bardzo szybko, nawet nie wiedziałem, co się takiego dzisiaj działo. Mało tego, jednym z kryteriów, który się może pojawiać, to jest to, że oni na przykład zapominają o jedzeniu, o potrzebach fizjologicznych. Kolejny element, są wewnętrznie zmotywowani, to jest podstawa flow. W przepływie sama realizacja zadania staje się nagrodą. Nie robię tego ani dla przełożonego, nie robię tego ani dla zespołu, ani dla kolegów, tylko to, że zrealizuję ten cel, To jest coś, co dla mnie będzie naprawdę bardzo cenne i wartościowe. W związku z powyższym w przypadku flow nie ma czynników zewnętrznych, które motywują daną osobę do realizacji danego zadania. No, zadanie może być dowolne. I teraz, jeżeli byśmy chcieli sobie porozmawiać na temat flow, to zawsze za każdym razem trzeba pamiętać, że to nie chodzi o to, że oni są w strachu. Niestety jeżdżąc po organizacjach i przyglądając się im, większość pracowników jednak tym, co ich motywuje do pracy, to jest to, żeby uniknąć rozmowy z przełożonym, to jest to, żeby uniknąć tego, żeby się przed kimś tłumaczyć, czyli robią wszystko, żeby unikać sytuacji negatywnych. No i pytanie, czy to jest fajne miejsce dla pracownika, czy to jest to miejsce, w którym on chce się znajdować, czy to jest to miejsce, do którego będzie chciał wracać, czy to jest to miejsce, kiedy on wstaje rano, to ciekawe, jakie ma skojarzenia z daną firmą, pracą, szefem. Bo to jest coś, co potem warunkuje, w jaki sposób on się czuje w organizacji. Ja teraz chciałem Państwa zaprosić do tego, żebyśmy się przyjrzeli takiemu fajnemu wykresowi, który pokazuje i charakteryzuje te wcześniejsze elementy, o których opowiadałem. Ja tutaj przyjąłem dwa kryteria na skalach, które za chwilę będą się tam wyświetlać. Pierwsze kryterium to jest poczucie poziomu kompetencji, dostępności zasobów. Ja zawsze łączę te dwie rzeczy, nie? Bo z jednej strony, czy ja posiadam kompetencje do tego, żeby dany cel zrealizować, drugie, czy posiadam odpowiednie narzędzia do tego, żeby to się zadziało. Czyli tu można sobie zadać takie pytania i zachęcam do tego, że jeżeli wy stajecie przed jakimś zadaniem do realizacji, żeby właśnie sobie zadać takie pytanie. Po pierwsze, czy potrafię? Po drugie, czy jestem do tego przygotowany? Mówię o realizacji tego zadania. Gdybym wziął pracownika teraz rano i jest godzina szósta i ruszamy do pracy, ja mu zadaję pytanie, to powiedz mi, na ile czujesz się przygotowany w skali od jeden do dziesięciu do realizacji tego celu? To jest fajne pytanie. Ciekawe, co by wam e, odpowiedzieli. Kolejny punkt, czy mój zespół potrafi? Jeżeli jestem szefem, to ja sobie zadaję to pytanie, nie? Czy mój szef, czy mój zespół będzie to e, potrafił zrealizować? Kolejne, czy mamy środki, narzędzia do osiągnięcia celu, jak również dostępność zasobów. No i teraz przechodzimy sobie do poziomu wyzwania. Poziom wyzwania to jest inaczej, na ile to zadanie, które jest postawione przede mną, czy ono nam, w jaki sposób ono na mnie oddziałuje, nie? I tutaj mamy poziom wyzwania typu, czy dam, damy radę, to czy ja, czy zespół, czy my damy po prostu radę. Drugi element to jest właśnie ten wykres, który chciałem Wam teraz pokazać. I teraz popatrzcie, w linii poziomej poczucie poziomu kompetencji, dostępności zasobów, w linii poziomej, czy tam osi, nie? Poziom wyzwania mamy niski albo wysoki. No i teraz przyjrzyjmy się pierwszemu punktowi. Nie?
Jeżeli mamy niski poziom kompetencji, czyli takie poczucie mamy, nie? Bo możemy mieć te kompetencje, ale one mogą być uzależnione od oceny innych osób. Nie wiem, dzień wcześniej szef na mnie nakrzyczał, ja przychodzę taki zlękniony, czy ja dam radę, czy ja potrafię. W związku z powyższym mogę mieć bardzo niski poziom kompetencji, dostępności zasobów. Jeżeli teraz ja to zadanie, które stoi przede mną, będę postrzegał jako bardzo trudne, niedostępne, no to wtedy stworzą się we mnie bardzo silne, negatywne emocje. A akurat na tym wykresie one są nazwane jako lęk. Drugi to jest tak zwane pobudzenie. I teraz zwróćcie uwagę, co tutaj się zaczyna dziać. Przedtem mieliśmy poziom wyzwania wysoki, to się utrzymuje, ale teraz jeżeli ja przychodzę do pracy, nie, i staję przed zadaniem, ja czy mój pracownik, czy mój zespół, staję przed zadaniem, mówię, aha, to my już posiadamy trochę tych kompetencji, trochę po, potrzebujemy, już tak naprawdę niewiele tego, żeby zrealizować, trzeba tylko sprawdzić, przekonać się, to wtedy wchodzimy w tak zwany element pobudzenia. I bardzo często jest tak, że pracownicy rano startują właśnie od takiego poziomu. Wstaję rano i się zastanawiam, co takiego mnie dzisiaj w pracy spotka, co będzie, jakie zasoby posiadam, co mi mój zmiennik zostawi, co ciekawego szef wymyślił. Jeżeli to są tego typu elementy, to jak najbardziej pracownik może zastartować tutaj z, z tak zwanym pobudzeniem. No i teraz wchodzimy w flow. Flow to jest właśnie taki moment, kiedy wyzwanie jest wysokie, jak również ja mam poczucie tego, że posiadam olbrzymie kompetencje do tego, żeby móc sprawnie zrealizować to zadanie. Czyli to jest takie standardowe zadanie, które mamy do zrobienia, troszkę z podniesionym poziomem. Tutaj trzeba bardzo uważać na to, żeby nie przesadzić, bo im będzie wyższy poziom wyzwania, znaczy w oczach pracownika, nie? Bo to on może to potrafi zrobić. Taki, ja zawsze podaję taki przykład, że nie wiem, pracownik coś realizuje, a ja mu powiem, słuchaj, bo my dzisiaj mamy audyt. I w tym momencie u niego może się stworzyć wątpliwość, czyli u niego z tego poczucia bardzo wysokiej kompetencji, dostępności zasobów, może się pojawić, o kurczę, to jak dzisiaj będziemy mieć audyt, to czy to wszystko dobrze działa, czy to dobrze wszystko funkcjonuje. I ten człowiek z poziomu flow może spokojnie spaść do sytuacji lękowej, a zwłaszcza jeżeli się dowie, że bardzo mocno jest zaangażowany w to spotkanie dyrektor, a jak jest zaangażowany dyrektor, to on może chcieć potem rozmawiać na temat tego, co nie wyszło. Jeżeli tak będzie, to pracownik może u siebie stworzyć takie poczucie, kurczę, to jest dla mnie za trudne, za ciężkie, może ja nie posiadam tych kompetencji. No i wtedy mamy problem motywacyjny, bo pracownik może być zdenerwowany, niepewny. To bardzo fajnie widać, jak realizuję na przykład projekty z pięć S, czy tam ze S M E D u.
i nakręcam kamerę. Nie? Biorę kamerę, nakręcam pracownika. Standardowo pracownik, który czuje się świetnym specjalistą na danym stanowisku, jeżeli on teraz zobaczy, że jest kamera, to u niego może się pojawić blokada, właśnie polegająca na tym, co będzie, jak będzie, jak ja to zrealizuję, czy ja potrafię, nie umiem, jak ja sobie zdam, dam z tym radę. Gdzie standardowo robi to bez większego problemu. I to teraz z czym skutkuje, że u niego zaczyna spadać poziom kompetencji, bo jedną z kompetencji do tego, żeby sprawnie realizować zadania, jest poczucie tego, że się jest specjalistą, jak również odporność psychiczna. Jeżeli teraz pracownik będzie czuł i rozumiał to, że coś mu jednak może nie wyjść, a to się wiąże z tym, że potem będzie rozmawiał z dyrektorem, no to tu następuje spadek u niego poczucia tego, że potrafi daną rzecz zrobić. Potem co mamy? Kolejny krok to jest tak zwana kontrola. Kontrola to jest coś, co bardzo dużo pracowników osiąga po jakimś no, dłuższym okresie czasu. Jest teoria, która mówi, że ekspertami stajemy się po pięciu latach pracy, czyli mamy pracownika, który daną operację już wykonywał tysiące razy. No i on ma poczucie swoich kompetencji, fachowości, a ponieważ daną czynność wykonywał już dość dużą ilość razy, no to będzie odbierał ten poziom wyzwania jako taki średni. I bardzo dużo firm właśnie dąży do tego, żeby pracownicy byli na takim poziomie wyzwania. Czyli żeby swoją, te zadania, które mają do realizacji, żeby to gdzieś tam było na takim średnim poziomie. Kolejny poziom to jest tak zwane odprężenie. No i tutaj mamy już lekki problem. Problem polega na tym, że jeżeli mamy pracownika, który ma bardzo wysoki poziom kompetencji i dostępności zasobów i on będzie odbierał zadania, że one są bardzo łatwe, proste, to po jakimś czasie może dojść u niego do tak zwanego wypalenia zawodowego. No, na czym to polega? Na tym, że on będzie doświadczał nudy. Jeżeli będzie doświadczał nudy, no to wtedy mamy dość duży problem, w jaki sposób go zmotywować. Jak to zrobić? Oczywiście stawiając mu nowe cele i zadania. Jest mnóstwo narzędzi, które do tego służą. Bardzo dużo narzędzi jest na przykład leanowskich, bo leanowskie narzędzia w głównej mierze skupiają się na tym, żeby wydobywać wiedzę, doświadczenie od pracowników i na tej bazie budować nowe cele i zadania, które oni potem realizują. I to jest jeden z pomysłów na to, żeby z odprężenia właśnie przechodzić na kontrolę i przechodzić na flow. Kolejny punkt, który tutaj mamy, to jest tak zwana nuda, czyli co? Mamy niski poziom umiejętności, znaczy średni poziom umiejętności, ale też niski poziom wyzwania. Nie? Czyli mamy dość podobną sytuację, no tu jeszcze mamy jak do odprężenia, tylko tu jest ten plus, że jeszcze pracownik może się rozwijać, dlatego że będzie uważał, że no warto, warto przychodzić do tej pracy, warto jeszcze coś robić, ponieważ mamy do, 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 dużo do nauki, o tak to, to nazwał, tak, jak chce się nauczyć, jeszcze chce się rozwinąć, czyli on może dążyć do tego, żeby zwiększać swoje kompetencje i, i bardziej umiejętnie wykorzystywać zasoby, które są w organizacji. Kolejny punkcik, który tutaj mamy, to jest tak zwana apatia. To zwróci Państwu uwagę, że tu kłopot bardziej polega w, w postrzeganiu przez pracownika swojej pracy. Bo jeżeli on będzie uważał, że poziom wyzwania jest niski, a czasami niski bardziej wynika z tego, w jaki postrzegamy sposób dane zadanie, niż stricte, że to jest coś bezwartościowego. Jest taka sytuacja, że pracownicy wartościują swoje stanowisko pracy. O, to, to jest durna robota, to jest dobra robota, to jest fajna, to jest niefajna. Przykładem jest sprzątanie. Generalnie jest problem na zakładach ze sprzątaniem. Tak? Teraz zwróćcie uwagę, że nikt nie chce tego robić. Nawet uważa się, że to jest pogardliwa, bo tu ani kompetencje, ani umiejętności nie są w żaden sposób jakieś potrzebne. Zadanie jest dość proste. I teraz wystarczy tylko jedną rzecz zrobić, poinformować pracowników, że będziemy mieli audyt, albo że dzisiaj przyjeżdża dyrektor generalny i będzie chodził po zakładzie. I nagle z tego zadania, które daje takie poczucie, no co tam trzeba wielkiego, no przecież to nawet szkoda się tym zajmować. Jeżeli podniesiemy poziom do góry, to od razu to zadanie nabiera tak jakby priorytetu i coś, co do tej pory nigdy jakiegoś tam problemu nie stanowiło, nie? Może nawet wywołać u nas sytuacja lękowa. No i mamy tu jeszcze jeden krok, tak zwany niepokój, gdzie poziom wyzwania już mamy wyższy, ale też mamy olbrzymie poczucie, że albo nie mamy kompetencji, albo dostępności zasobów. I to jest coś, z czym się bardzo często też spotyka w firmach. I na koniec tutaj chciałbym Państwu pokazać jeszcze jedną rzecz. Kiedyś badałem, w jaki sposób pracownicy przechodzą przez ten wykres i od jakiego poziomu zaczynają swoją pracę. I teraz powiem tak, tam gdzie jest fajny szef, tam gdzie nie ukierunkowuje się rozwiązywanie problemów na ludzi, tylko się ukierunkowuje rozwiązanie na, na, na problem, nie? Na problem. Troszkę to inaczej wygląda. A teraz popatrzmy na drugą stronę kija. Inaczej mówiąc, przyjrzyjmy się teraz organizacjom, gdzie jest na odwrót. Na odwrót polega na tym, że skupiamy się na pracowniku, jeżeli są problemy, nie rozumiemy tego, że czegoś się nie da i szef bardzo często negatywnie reaguje na jakiekolwiek informacje, że coś nie wyszło, coś nie, nie, nie zadziałało, że maszyna się zepsuła, że nie ma komponentów, że pracownicy pyskują, że nie chcą przychodzić w sobotę, no tysiące różnych rzeczy.
I teraz pracownik, wstając rano, idąc do takiej firmy, najczęściej doświadczy lęku. Czemu? Bo on się budzi rano i mówi, ja pierdzielę, jak ten mój dzień będzie wyglądał. Ja jako coach, bo też się zajmuję coachingiem, dużo osób, które przychodzi do mnie na sesje coachingowe, właśnie jest na takim poziomie, że oni przychodzą do rany, do rano do pracy, nie wiedzą, co, będą, co będzie się działo. Oni wstając już o poranku, już doświadczają silnych sytuacji lękowych, polegających na tym, że bardzo często nie chce im się iść do pracy, bardzo często świadomość tego, że co mnie czeka, już ich zaczyna przerażać. I oni przychodzą do pracy, widzą, a taki cel, taki, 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 to teraz jak ja sobie z tym dam radę? I następuje eskalacja stresu. Potem co się dzieje? Pierwsze piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut badają zasoby i okazuje się, że dużo z tych celów, które są do zrobienia, one są do zrealizowania, czyli wchodzą na etap pobudzenia, bo zaczynają rozumieć, że posiadają i kompetencje, i mają dostępność zasobów. W związku z powyższym poziom napięcia, który jest związany z zadaniami do realizacji, przechodzi w tak zwane pobudzenie, czyli oni mówią, aha, dobra, to ja już coraz bardziej mam to wszystko pod kontrolą. I to zajmuje tam różnie godzinkę, dwie. Proces sobie zaczyna iść, przez moment wchodzą w flow, jeżeli oczywiście nie ma za tą sytuacją jakiegoś lęku, co będzie, jak będzie, tylko się skupiają na tym, żeby po prostu zrealizować to zadanie i po jakimś czasie przechodzą na poziom kontroli. Jeżeli teraz mamy pracowników, którzy są na tym poziomie kontroli, to to jest dobra i fajna energia do tego, żeby oni pracowali, dlatego że we flow nie da się być cały czas. To nie ma takiej możliwości. To są po prostu wybrane zadania, które w ogóle bardzo mocno pracownikowi pasują, czy nam pasują. My też jesteśmy pracownikami. Jeżeli my od czasu do czasu teraz będziemy przechodzić takie flow w organizacji, to naprawdę będzie super. I oczywiście my będziemy mieć te wszystkie osiem tutaj stanów, no bo od tego nie jesteśmy w stanie uciec w żaden sposób. Nie? Tylko cały myk polega na tym, że im częściej pracownik doświadcza flow, tym lepiej się czuje w organizacji. Dlaczego? Bo są wyzwania, bo są ciekawostki, bo jest fajna energia i to jest firma, do której chce się wracać. Jeżeli ja mógłbym coś tutaj Państwu zarekomendować z tych tematów, które tutaj się znajdują. Najfajniej by było pracować właśnie na tych trzech poziomach. Pobudzenie, flow i kontrola. Pobudzenie w jaki sposób? Stawiać zadania, które są realne dla pracowników. To jest jedna rzecz. I druga rzecz, rozumieć, że oni czegoś nie umieją, nie potrafią, że jest coś, co wykracza poza ich kompetencje.
Zrozumienie nie wiąże się z tym, że my akceptujemy, że coś tam nie działa, nie funkcjonuje. Zrozumienie to jest dla pracownika komunikat, ja chętnie z tobą porozmawiam. Jeżeli ty użyjesz dobrych argumentów do tego, żebym zrozumiał, co tam się dzieje, no to wtedy będzie w porządku. Bo pracownicy najczęściej na to się skarżą. No i oczywiście kontrola. No, ja wierzę w to, że pracownik, który pracuje w organizacji dwa trzy lata, ten poziom kontroli to powinien stanowić jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent jego e, pracy. I teraz jeżeli te, te obszary będą w ten sposób wyglądać, to możecie być Państwo pewni, że będziecie mieć fajny, zdeterminowany zespół do działania, który będzie otwarty na wyzwania, będzie otwarty na trudne sytuacje w organizacji, czy tam ilość, jakość, terminowo, i te wszystkie historie, które są powiązane z produkcją, czy jeżeli zarządzacie większymi zespołami, macie swoich szefów i wy ich będziecie trzymać w tych trzech formach: pobudzenie, flow, kontrola, oni też chętnie będą podejmować się trudnych wyzwań, oni chętnie też będą wchodzić w nowe projekty, bo trudne wyzwania, nowe projekty to są wszystko elementy, które bardzo często ciągną ich właśnie po tych pozostałych obszarach, o których wcześniej wspominałem. Chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za udział w tym naszym spotkaniu. No i zapraszam do następnej mojej opowieści na temat motywowania. Dziękuję bardzo.